No to zaczynamy. 13 kwietnia 25, nowy sezonik. Wulkanik dalej u mnie. Drobne zmiany. Bardzo drobne na razie. Ile my tam mamy w tym roku? A, jakieś 100 km na razie zrobione. 45 400. Tak, po zimie fajnie odpalił. Bez żadnych problemów. Zastanawiałem się nad sprzedażą, ale tylko z tego względu, że poczekamy, bo auto jedzie. Tylko z tego względu, że chciałem kupić zestaw błotniki i zbiornik w innym kolorze, bo szkoda mi oryginału przemalowywać. I kurczę, nigdzie nie mogę dostać. Jest naprawdę bida. Ale może jak się coś trafi, to kupię, a jak nie, to może ktoś będzie chętny ewentualnie. Co? Ładna pogoda. Wszystko kwitnie powoli. Aha. Któryś tam się wygłupił. A to na razie tyle. Pozdro.